Jeżeli występują nietypowe objawy, takie jak chociażby ból barku w okresie okołomiesiączkowym, to trzeba się zainteresować, czy nie mamy choroby obejmującej chociażby przeponę.
Myślę, że takie pacjentki są najbiedniejsze, gdzie, gdy ta choroba wkracza w zupełnie inne przestrzenie, ponieważ dojście do diagnozy, że boli mnie ramię co miesiąc, w ogóle jakby połączenie tych kropek samemu, że to się dzieje co miesiąc, akurat gdy mam miesiączkę, no jednak kobiety mając miesiączkę przez całe życie nie, nie, nie interpretują wszystkiego przez jej pryzmat. Też jest endometrioza w płucach i te kobiety, niektóre z nich mają zamiast albo równolegle z miesiączką odmę.
Tak.
Jakby, czyli się duszą po prostu, tak? I też źródłem jest endometrioza.
Samoistne. Mhm.
One jeżdżą bardzo często na ostry dyżur, mają te płuca naprawiane, ale jakby nikt nie łączy tych kropek. Znam jedną kobietę, która na diagnozę endometriozy płucnej czekała lata, naście, kilkanaście lat. Co więcej, jej jeszcze pękła przepona przez to, że ta endometrioza była na przeponie i tak długo stanem zapalnym niszczyła przeponę, że ta podczas porodu pękła, a wtedy przestrzeń zrobiła się wolna jeszcze wyżej i właśnie to wlazło jej na płuca. W zasadzie można powiedzieć, że ta endometrioza może być wszędzie.